Ten człowiek kpił z dobrych obyczajów, obrażał uczucia religijne, bluźnił przeciwko bogom, był utrapieniem dla żony i całego swojego miasta. Nie wykonywał żadnej pożytecznej pracy. Zadawał ludziom męczące i do niczego nie prowadzące pytania. Sprowadzał młodzież na złą drogę. Tak, proszę Państwa, mówię o nim. Ten człowiek, który lekceważył wszystko, co powinno być bliskie miłośnikom antyku i antycznego piękna, on chciał zniszczyć. Ten człowiek ma ulicę w Warszawie. Kiedy zrobimy porządek, ta ulica będzie się nazywała inaczej. Ulica Wszystkich Bogów, których znieważył Sokrates.